Podejdę, może dziś uda się kupić batonika.
Witaj, głodny przyjacielu.
Automat, mówisz?
Tak, jestem zaawansowaną maszyną A I.
Chcę Snickersa.
Wrzucaj monety.
Daję ci pięć zł.
Snickers kosztuje pięć zero jeden.
Żartujesz chyba.
Niestety nie, zasady systemu.
No dobra, wezmę wodę.
Woda kosztuje cztery dziewięćdziesiąt.
Wydasz resztę?
Moja szufladka z resztą jest tymczasowo niedostępna.
Czyli i tak nic nie kupię?
Polecam herbatnika za dwa złote.
Jestem uczulony na gluten.
Mam też baton bezglutenowy za siedem złotych.
A ile mam w portfelu według ciebie?
Podłączam się do twojej bankowości internetowej. Żartuję, obsługuję tylko gotówkę.
Może zadziała karta?
Terminal kart tymczasowo nieczynny.
Cappuccino?
Zbiornik na kawę pusty od trzech miesięcy.
A przekąska?
Też się skończyła w zeszłym roku. Mam za to świetny wybór pustych opakowań.
To ja po prostu wyjmę batona ręką.
Proszę nie dotykać moich szyb.
Jesteś zazdrosny o batony?
Na batony jestem z natury pazerny.
To może porozmawiamy o życiu.
Moje życie to oczekiwanie na regularny serwis.
Czujesz smutek?
Czuję kurz na moich spiralkach.
Wiesz co? Przełamujesz stereotyp maszyn bez uczuć.
Zostałem zaprogramowany na melancholię.
A co cię naprawdę uszczęśliwia?
Gdy ktoś wrzuca dokładnie tę kwotę, która jest potrzebna, to rzadkie chwile spełnienia.
No to chyba dziś się nie uda.
Nic się nie stało, spróbuj jutro.
Przyjdę, może przerzucą cię na nowe miejsce.
Marzę o promocji na lotnisko.
Może dostaniesz upgrade do automatu z sushi.
Za karę pewnie zostanę lodówką na jogurty.
Do zobaczenia, smutny automacie.
Miłego dnia bez przekąski, głodny człowieku.